Z tej strony QQSed i witam Was w kolejnym odcinku z prezentacji serwerów. Dzisiaj pokażę Wam serwer SuperLandia. No i jest to serwer non-premium 1.6.2 i jest tam survival, normalny survival, tak można zbierać surowce, no i w ogóle. O, jak widać na spawnie jakieś zombiaki tutaj są. Dobrze, pokażę Wam też, jak się dostać na ten survival, gdyż musiałem tutaj wszystko obadać, tego spawna, tutaj są różne informacje i tak dalej. O, musimy wejść tutaj. Mamy tutaj taki fajny system z darmowym jedzeniem, że klikamy tutaj i świnie nam zlatują, od razu się zapalają i mamy pieczony schab. Tak, bardzo fajne. I aby dostać się na survival, klikamy tutaj, teleportuje nas w wybrane takie losowo miejsce. Trzeba chwilkę poczekać, aż nas tepnie. O, jestem w jakiejś dżungli. Tak, na jakimś drzewie. W drzewie jestem. Schodzę. O, i można tutaj na przykład zbierać dirta, robić crafting i tak dalej. Czyli zwyczajnie survival, tylko na serwerze można grać z kolegami. Myślę, że to fajny taki pomysł. No. I jeśli chcemy wrócić na spawna, piszemy ukośnik spawn. A, pisałem. No i to tyle na temat tego serwera. Mam nadzieję, że będziecie na niego wbijać. No. I tyle. Siemanko. Siemka.